Teresko, chodź, pierwsza ławka jest wolna.
No nie, Mirka, lepiej dalej, bo w drugiej to zawsze wtykonosowa siada i będzie nas obcinać całą mszę.
Święć się imię Twoje.
Mirka, patrz, tego Mariana kobita jest ta pierwsza, co go zostawiła. Tylko nie patrz teraz, jak będzie znak pokoju, to się obrócisz i zobaczysz.
Ale patrz, Teresa, Jaćka u komunii nie była.
No wiesz, pewnie dlatego, że u spowiedzi nie była.
Teresa, ale tak między Bogiem a prawdą to powiem ci, że ja też nie pamiętam, kiedy u spowiedzi byłam. Ale a co tam?
Mirka, no ale co my mamy za grzechy, proszę ja ciebie?
No też właśnie.
Chwała, niech będzie chwała.
Teresko, na ofiarę dajesz?
No trzeba dać, bo Jaćka patrzy akurat. No ona papierek dała, widzisz ją jaka bogata.
Teresa, to jest coś bez nazwy, ci ludzie to wszystko na pokaz.
Boga w sercu nie mają.